Dzisiaj na tapetę wjeżdża RCW 8200 premium. Tutaj takie małe prace modernizacyjne. Ogólnie ostatnio mieliśmy awarię tutaj tego wałeczka. Pęk, tutaj został dotoczony nowy, zrobiony z dwóch części. Akurat naprawiłem to wczoraj w międzyczasie. Tutaj w tym miejscu zamontujemy drabinę, bo tu oryginalnie była aluminiowa dokładana, która była uciążliwa, żeby to wciągać, zakładać i tak dalej. Zostało to zdjęte. Tutaj już mam wstępnie dorobioną drabinę na wzór z klasa. Trzeba ją wyczyścić, pomalować i tutaj przykręcić. Tutaj akurat tam się wywierci otwory, jeden, drugi i do tego tu się ją przymocuje. I oraz dokładamy do rozsiewacza tutaj zestaw kamery takiej firmy. Tutaj zestaw składa się z monitora i kamerki. Wszystko jest zabezpieczone normą IP9K niby. Mamy zestaw kabelków, mocowań, cudawianki, jakieś kluczyki i tak dalej. Tutaj mamy monitor, sprawdzaliśmy, jak to działa. Na razie jest ok. Z takich przeróbek no to tylko tutaj trzeba było otwór poszerzyć, żeby to się przykręciło tam do słupka w ciągniku. No a robimy to po to, jak siejemy wapna, przeważnie z cukrowni, to nam tutaj o grudy się zapychają i nie leci. I po prostu, żeby być świadomym, czy to sieje, czy nie sieje, dlatego jest montowany, że tak powiem, zestaw monitoringu. A jeszcze będzie siane tutaj po burakach wapno, także maszyna troszeczkę będzie taka podszykowana, później po prostu będzie odhaczona, nie? Kamerkę będziemy wykorzystywać pewnie do jeszcze innych rzeczy. Kamerka wygląda w ten sposób. Innych rzeczy do ciągników, także no mówię, monitor jest na zasilanie na zapalniczkę, zestaw jest bezprzewodowy, wszystko radiem ładnie się łączy. Zasilanie do kamerki wzięliśmy tutaj ze świateł pozycyjnych, także no włączanie kamerki będzie odbywało się przez włączenie świateł. Tutaj można zobaczyć, jest kabelek wypuszczony, podłączony pod pozycję. Tutaj jackiem będzie spinane, kamerka będzie przyczepiona tam na górze. I tyle, tylko że co, no wrócimy do tematu, jak się troszeczkę poprawi pogoda, bo aktualnie pada deszcz i tyle w temacie. Kurwa.
Co zrobiłeś? Zepsułeś.
Kabel tak ładnie pozaciskali w Unii.
Wylaz.
Z jednej strony dobrze, bo zrobimy teraz to na...
Porządnie.
Tak.
A że te kabelki w zacisk wrzucisz. No masz chyba takie.
Ale się da.
Ty ładnie to tu będzie wpasowane.
Z jednej strony fajnie, że to się wyjęło.
Przynajmniej tego nie musisz używać.
Kurwa, wartość rozsiewacza wzrośnie dwukrotnie. Ile będzie lżej. Człowiek w końcu przestanie żyć w nieświadomości. Oprócz tych kabelków, ciekawe, czy można to kupić ten sam kabelek.
Na stronie trzeba poszukać.
Ten od tego, o ten. Mogę się puścić ten kabelek.
O, tu, tu, o, tak, tu, tędy, tam.
To starczy. Ty, bo sobie tak kurwa.
I on będzie tam do góry sobie patrzył.
Tak wziąłeś ten krótki.
Tu i będzie tu widać. Możesz iść do ciągnika włączyć.
Niżej ją daj! Pochyl ją!
O, to założymy tutaj. No.
Chyba bardziej, czy już...
I pyk. I co, i tu trzeba power dać, czy już nie trzeba?
Power. Power, nie, już jest.
Czyli tu można tym włączać i wyłączać też, tak?
To. I tutaj weź jasnością się było. Strzałkami tutaj. To ona jeszcze może nagrywać. Tylko że trzeba włożyć ten.
Kartę pewnie.
No.
No takie dosyć fajne, podoba mi się to. Do Horscha trzeba jeszcze, wiem.
Tu masz telewizor.
I lecimy.
To się nazywa metalochirurgia.
Weź go w gównie.
Co pasuje?
No, teraz ja.
Zaznacz, gdzie to masz przyspawać. Trzeba pokazać, że mogli pisać komentarze, że chujowo przyspawane.
Tyle na oczy. Spawacz okrętowy. To spawacz.
Na mokrej farbie dokręcane będzie lepiej trzymać.
No, na klej.
Szczelny będzie. I maznęłeś klucz.
Myśmy wyosiować trochę. Dobra.
Nikt z tego strzelał nie będzie.
No nie.
Najlepsze w tej drabince jest ten gwint tutaj po prawej stronie.
Który?
To ten u góry.
Taka rura była. Trzymaj się.
Teraz, nie na deszcze.
Tam by można było jeszcze zamiast tych śrubek motylki byłyby fajne, ale nie wiem, czy by tam dokręcił to.
No właśnie, nie wiem, czy się zmieszczę.
No, tam trzeba wziąć kluczyk, mi zaraz podać dziesiątkę, ja jej dociągnę. Szkoda byłaby, żeby ona nam spadła i poleciała na talerze, bo to będzie...
A, że to mi spadło.
No i już za daleko. A co tak ona krzywo jakoś pieje, nie?
Czy ona ma rybie oko i ci się wydaje, jest prosto. Ona ma jak GoPro, zakrzywia.
No dobra.
Zajebiście jest. Chodź se zobacz do kabiny.
Idziemy ocenić wypociny.
Znaczy z ekranu to chuj, nie?
I niech sobie będzie.
Na ekranie się nie A weź teraz jasność spróbuj dać.
Nie ma potrzeby. Jak dla mnie to jest luks. I takie coś się mu do kombajnu da. Do kombajnu jeszcze by było dobrze jedną dać, co?
Kamerę za nisko masz. Kamerę za nisko dasz.
Jedną mu do kombajnu dać z tyłu, a drugą na rurę.
No.
O, i zgasło. Włączamy światła. Pyk. Wszystko jest. Ogólnie rozsiewacz dopięty, kamera zamontowana, zasilanie wzięte z świateł postojowych, tutaj pozabezpieczane końcówki, żeby tam się nie syfiło, bo jak otworzyliśmy lampki, to było dotąd wapna w środku. Kabelek puszczony tak w skrócie, spięte, założone. Tu na razie możemy zamknąć, nic nie koliduje. Nic nie koliduje. Plantekę trzeba zapiąć. Wymienione, naprawione tutaj ośka od siłownika, dołożona drabinka, żeby nie wchodzić po kole. O, takie coś mogliby robić w standardzie, nie? Takie drabinki, żeby nie było tych aluminiowych dokładanych, bo to jest pomyłka. Trzeba wyjąć, odpiąć, podstawić, później znowu złożyć. A tak jest na sztywno, ona nikomu nie przeszkadza, nie wystaje. O, nie wystaje poza obrys maszyny. I tu jeszcze będzie jedna, jak to się nazywa? Spróbujemy obrócić jeszcze koła, żeby poszerzyć troszeczkę rozstaw, bo jak się go pełnego naładuje i się jedzie po jakichś przechyłach, skłonach czy przez bruzdę, no to gacie są pełne, że to się wypierdzieli. I spróbujemy odkręcić i przełożyć koła odwrotnie. Może te 5-6 cm na rozstawie zyskamy, a to już będzie zawsze coś, tak? Na plus, będzie troszeczkę stabilniej. Mówię, w tym odcinku będzie tyle. Także trzymajcie się i zapraszamy do oglądania. Hej!